Siema, z tej strony kubix ananas. Już w kolejnym, czwartym odcinku z kariery Rowem Rybnik, najprawdopodobniej daily odcinkiem. I słuchajcie co? Mm, <clears throat> jeżeli nie oglądaliście odcinków, to w tym momencie jesteśmy na czwartym miejscu. I mamy bonus z Polonią Bydgoszcz, Zieloną Górą i z Landshut Devils. I to jest bardzo dobrze. I to jest bardzo, bardzo dobrze. Mamy solidną, bo sześciopunktową przewagę nad y, piątym i szóstym Orłem i P S G-em. No i raczej już baraże i spadek nam nie grożą. A więc my najprawdopodobniej dla nas w połowie sezonu, chociaż nie wiem, raczej nie, to nie będzie raczej jeszcze trzech odcinków, raczej już będą już tylko dwa, ten i następny. No chyba, że się do playoffów niestety nie zakwalifikujemy, ale mam szczerą nadzieję, że nam się to uda. Jedziemy z jedenastą kolejką, jedziemy do Poznania. Jedziemy do Poznania, ale żeby zdobyć bonus, to musimy zdobyć przynajmniej trzydzieści dwa punkty. Do wykonania jak najbardziej. No, jeden pięć w pierwszym biegu, a juniory dwa cztery. Tkocz trzy, a nie Trześniewski. Bardzo ładnie Tkocz. Pieszczek Zagar, dwa z bonusem i... Wow! Nie chcę przepowiadać, żeby nie zniszczyć. Ale powiem tak. Fajnie by było wywieźć stąd aż trzy punkty. <clears throat> No i na pewno już mamy bonus. Już mamy jeden punkt. Żagar Trześniewski. Trześniewski niestety w taśmie wjechał. Ale i Łoktajew dostał wykluczenie. Hansen Kurz. Wygrajmy to. Panowie, let's go! Tkocz Pieszczek. Brawo! Trzy punkty wywozimy z Poznania. Damy pojechać Janowi Kwiechowi. Ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. pięćdziesiąt osiem do trzydziestu jeden. No niestety nas ten mecz trochę kosztował. Trochę dużo nas kosztował. Na wyjeździe bardzo duża wygrana. Ale, nie koszt-, ale również dostaliśmy awans w tabeli. Awans w tabeli. Na trzy kolejki przed końcem rundy zasadniczej.
<clears throat> Ja powiem tak, ja się nie, nie wiem, czy ja chcę się mega mierzyć z Ostrowią Ostrów, którą, jak wiecie, pięćdziesiąt, byśmy musieli wywieźć pięćdziesiąt dziewięć punktów u nas, żeby zdobyć bonus. To będzie arcytrudne. Trzecia runda, z kim my teraz idziemy? Z Orłem Łódź musimy pięćdziesiąt cztery punkty zdobyć przynajmniej. Srebrny kask, Franek, Dul i Cierniak. Okej. Jedziemy u siebie. Jedziemy z mocną drużyną Orła Łódź. Pontusa mają. Wzięli Pontusa Asgrena, to nie? Pontus Asgren. Pontus Asgren. Nie jest licencjonowany, więc może mi się mylić czasami. jeden pięć w pierwszym biegu to nie jest dobry zwiastun. No ale już pięć jeden w juniorskim. trzy trzy. Jeszcze Wcześniewski dacie radę? trzy trzy niestety. Hansen Wojdyło. Wojdyło będzie już Kwiech jeździł. No niestety. Na remisy jeździmy. Kurczę, a nawet przegrywamy. U siebie przegrywamy z Orłem. Ale już remisujemy. I wyjeżdża teraz Jan Kwiech. Z Hansenem. trzy trzy. Nie jest źle. Czyli tak, już raczej nie mówimy tutaj w kategorii zdobędziemy bonus. Chociaż zawsze trzeba wierzyć, bo teorety- matematyczne szanse na to jeszcze są. A, oczywiście zapomniałem Jana Kwiecha puścić. No już nie ma. Liczymy na, na ten ostatni bieg, na Żagara, na Hansena. No nie, no przegrywamy z Orłem u siebie. Spadamy na <clears throat> czwarte miejsce. Teoretycznie Orzeł ma jeszcze szansę zrobić dwa bonusy, ale raczej nie da rady. No ale wiecie, no my tutaj tak naprawdę tracimy dużą szansę na trzecie miejsce i jeżdżenie z Polonią Bydgoszcz. Najprawdopodobniej Polonią Bydgoszcz w playoffach. My kontra Wybrzeże. Kurt Wojdyło. jeden pięć bardzo ładnie. Nawet nie wiem, ile możemy maksymalnie przegrać, bo to raczej w takiej kategorii. Ja chcę mieć jak najlepszy wynik po prostu. Bardzo ładnie nam idzie. Chcę wywieźć są trzy punkty. To jest mój cel. Kurs Pieszczek. Brawo. Żagar Tkocz. Tkocz niestety gorzej. No nie jedzie nikt słabo bardzo. Wojdyło czy pójdzie do zmiany, bo dwa zero pod rząd. A tu już jeden pięć wygrywamy ten bieg. Oni już jakieś gości R T K walnęli. <coughs> I gonią nas.
I przegonili nas. Jan Kwiech. Dobrze, Jan Kwiech. <clears throat> Jan Kwiech to jest dla nas ratunek. Kurs Pieszczek. trzy trzy. No i teraz nie dostać pięć jeden. trzy trzy. To jest dobry wynik. czterdzieści cztery czterdzieści sześć. Wywozimy bardzo ważne trzy punkty z terenu niebezpiecznego, a Ostrovia Ostrów remisuje z Zieloną Górą, z Falubazem. Szkoda, że nie wygrywa, powiem tak. Bo tu był chyba punkcik do urwania. No i teraz będzie trudno. Będzie bardzo, ale to bardzo trudno. Albo to w sumie może będzie ostatni odcinek. Zobaczymy. Może to będzie taki trochę dłuższy odcinek. Yy, będzie na pewno mniej gadania. Landshut wygrywa mocno. A w sumie zobaczmy, jak ta liga tutaj. No jesteśmy siódmi. No nie powala to na kolana. Ale każdy wie, jaką my super mamy juniorkę. No, że nie najlepszą. No to. Ale jedziemy w Rybniku. Może się uda urwać dwa punkty. Słuchajcie. Ja chcę opuścić. Ja chcę opuścić, ja chcę zobaczyć. Falubaz. No niestety. Falubaz zdobył trzy punkty. <clears throat> A to oznacza, że my też byśmy musieli zdobyć kolosalne sześćdziesiąt punktów w meczu z Ostrowią. Czy da się? No da się, ale będzie horrendalnie ciężko, gdzie my przy czwartym biegu już dwanaście dwanaście remisujemy. Kocz, zdobądź punkt, Kocz. No nie zdobył. Kurs Pieszczek, no niestety. Trześniewski z Żagar. Mm-mm. Kurs Pieszczek. Yy, Wojdyłę zmieńmy. Brady. trzy trzy niestety tylko. Wojdyłem Żagar. Za Wojdyłę. trzy trzy. I za Pieszka Hansen. Dobrze. Nie możemy zrobić teraz R T K. No cóż. Tu pojedzie Jan Kwiech. Brawo, dwa punkty. To jest tylko remis. Panowie, remis! Remis! Uratowaliśmy nam remis. No dobrze, dobrze. Oni mają bonus, my nie, ale dwadzieścia dwa punkty to i tak nieźle. Ja tutaj myślę, że my skończymy W meczu o trzecie miejsce. Półfinał mamy z Ostrowem Ostrów. Jedziemy najpierw u siebie. Czyli w sumie jedziemy znów z Ostrowem Ostrów u siebie. S E C wygrywa Artiom Łaguta. Drugi jest Janusz Kołodziej, a trzeci Miki Pedersen. Tutaj ładnie, zobaczmy, może w sumie, zobaczmy. Albo dobra. Pod koniec tego odcinka mm, zrobimy już naprawdę do końca tutaj fazę playoff. I ja wiem, że ten odcinek będzie stosunkowo długi, bo ja mam jeszcze cztery mecze do rozegrania. Ym, no ale co? Lecimy. Ładnie idzie nam, ładnie. Czy jakieś zmiany? Bo ja tak mniej więcej dopiero po siódmym biegu chcę robić zmiany, bo ja nie chcę takich nagłych od razu. Wrześniowski zero zero i nagle je walą sobie tak kasę i pojedzie na trzy. Hansen Wojdyło. Czyżbym ja nie zdjął? No niestety nie zdjąłem. Jednego, jedna klawiaturka mi. Bo są tak jakby, wiecie, że do sterowania jak ktoś nie gra na kompie, to może nie wiedzieć. Nie zdjąłem tego przez przypadek. No i co? Wiadomo, że fajnie jest mecz wygrać, a mogą oni w sumie jeszcze to zrobić. Ale tego nie zrobią. I dziękuję, że tego nie zrobią. Powiem wam tak, meczu rewanżowego z Ostrowem mi się już nie chcę nawet prowadzić. Młodzieżowy ci S G P dwa, tak jakby, no tak. Wygrywa Kejnan Ruf, czyli nie tak jak w prawdziwym życiu. Kejnan był bodajże szósty. No i tu już dlatego przysłowałem szybko, bo już wiedziałem, że to będzie mega, mega porażka. No i była mega, mega porażka. My jedziemy u siebie. Mhm, z Polonią Bydgoszcz. Nie. Nie, ja tu też nie widzę sensu, bo to jest za mocny dla nas chyba przeciwnik. Tak. Dostaliśmy jeden S C C, czyli te pien-, tego pieniążka jednego. Bardzo nam się przyda. No jak mówiłem, Polonia Bydgoszcz za trudny dla nas przeciwnik. <clears throat> Wygrywa Ostrów i wraca znów do Ekstraligi. Drugi Falubaz, trzecia Polonia Bydgoszcz. I, a wygrywa Ligę Sparta Wrocław. A podium zapełnił Motor Lublin i G K M Grudziądz. No to się nieźle w Ekstralidze podziało. No to się nieźle podziało. Spadają oczywiście Wilki Krosno. Kto by się spodziewał. Tak, oni często spadają, a Baraż ma jeszcze Falubaz. Więc tak, my kibicujemy, wiadomo, Falubazowi, nie?
I teraz tu i będzie już, będzie już, zobaczymy. Termin. A zobaczmy sobie nawet stat. stat. Żagar, najlepszy zawodnik ligi. Kurs również. Taką samą średnią panowie mieli. Brawo dla nich. Jak ktoś to widzi, w komentarzach może to napisać, że brawo dla Żagara, brawo dla Kurca. Brawo również dla Hansena i Jana Kwiecha. Yy, a w ogóle tak w sumie ostatnio nie mówiłem, ale możecie zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No a Stal Gorzów się utrzymuje w lidze. <clears throat> A to od nas spada? Jeszcze zobaczmy tu, końcowa tabela, awans jest Start Gniezno, w barażach jest Stal Rzeszów, która, o Jezu, przegrała. Czyli Wybrzeże się utrzymuje i spada najprawdopodobniej Landshut Devils. Tak, Landshut w niższej lidze, to już oficjalne. Indywidualnym mistrzem świata jest Szymon, a nie, to są kwalifikacje. Szymon Woźniak i Pedersen i Janek Kołodziej, który chyba z Seku wejdzie. No, jakoś tak. Indywidualne mistrzostwa świata to Bartek Zmarzlik, Leon Madsen i Martin Vaculik. Tutaj przesymuluję. Młodzieżowym indywidualnym mistrzem kraju jest Wiktor Przyjemski, trzeci Czupurny Kacper Pludra, a trzeci Bartek Kowalski. I M P wygrywa Kacper Woryna, drugi Maciek Janowski, a trzeci Dominik Kubera. No i co? Ja już tutaj do końca chcę, żebyście zobaczyli. Również Wam pokażę tabelę. Tutaj jesteśmy szóści, gorszy od nas jest tylko Wybrzeże i P S Ż, Poznań. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa!